Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z Phasmophobia, jest ze mną skitrana tu wypięta Agnieszka. <laughs>
Jestem! Intro!
Po intrze! E, także słuchajcie, generalnie to zobaczymy też, e, jak to wszystko działa, bo przyznam się szczerze, że jestem świeżo po formacie i nie wiem, czy mi działają wszystkie rzeczy, ale liczmy na to.
Mm, co?
O, farmhouse!
Ty wziąłeś farmhouse'a?
No tak, no przecież nie wziąłbym tamtego.
Wojtek!
<laughs>
Ty chamico! Ja mówię, tej, jak to możliwe?
No gdzie, no gdzie? E, czekajcie, ja muszę tylko jeszcze troszeczkę zwiększyć brightness, bo będzie za ciemno.
Aha, okej. Chciałam powiedzieć, że upgrade'owałam rzeczki, niektóre będą w nowszej wersji.
Dobrze, dobrze, dobrze.
I jestem biedna.
Bardzo mnie to cieszy.
Mm.
Um, ale zanim zaczniemy, Aga się tu załaduje, ja wam przypominam oczywiście o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji. Wpadnijcie na socialki, linki macie oczywiście w opisie do filmu i gdzie?
G dwa!
Indeed. Także możecie sobie zerknąć po fajne promeczki.
Indeed.
A jaki poziom trudności wziąłeś?
Y, Professional.
Professional.
Yes, indeed, bo mi profesjonale w umieraniu.
Yes, call, call, dude. Call, call, dude. Kogo my mamy?
Ej, o, aparat też jest nowy.
Carla Young. Nie wiadomo, czy odpowiada wszystkim. Sanity dwadzieścia pięć, Fire, Blow out the Firelight i Using Incense.
O.
Dobra, to standardowo. Ja biorę termometr, biorę latarkę i wezmę chyba gadadełko. Zobaczymy w ogóle, czy ono działa.
A ja bibkajku. No, drugie fire light i, i dobrze.
Oj, oj, rzuciłem, czekaj.
A koreczki są pod schodami.
Zobaczmy, czy to działa w ogóle. How old are you?
Ojej, muszę ściszyć.
Can you hear me?
Ja cię słyszę.
Can you hear...
<laughs> Głośno i wyraźnie.
Czekaj. Can you hear me? How old are you? No teoretycznie mi łapie mikrofon, ale nie wiem.
No.
How old are you?
No.
O, będzie mi chyba łapać, no.
Tak?
Dobra. Mhm.
Dobra, koreczki włączone. To ja idę do upstairsika.
E, czaszka jest na dzień dobry w tym pokoju pierwszym.
A dobra, to chciałam szukać. Okej. Zrobię nam zdjęcie.
Temperaturkę sprawdzam. siedemnaście stopni. Tu jest siedemnaście.
Na górę czy nie?
No, czy ja myślę, że pierw chyba dół.
Dobra.
Tu jest ile? dziewiętnaście. Wiesz co, ja sobie jednak chyba włączę to Eye Adaptation.
Ej, rzucił! Rzucił!
Już?
Bip, bip w, w kuchni.
O, od razu lepiej. Gdzie rzucił? Tutaj?
Tu. Mhm.
Sprawdzamy temperaturkę.
Pa, jak rzuca chamica.
dwanaście.
Chamico.
A w kuchni? siedemnaście, czyli będzie tutaj w salonie.
W salonie?
Tak mi się wydaje. No, znaczy tutaj jest dwanaście stopni.
Jadalni. Dobra, to ja idę po, po stafy.
How old are you? How old are you?
What's your name?
Jakieś takie szybkie te duchy.
Mm. Ja Spirit Box wiesz, Aga, w jaki sposób?
To.
Że niepewność, jeżeli chodzi o Spirit Boxa, więc będziesz musiała ty tam pogadać.
Dobrze. Okej. O kurla. Jak to się tu robi?
I don't know.
F. O. Ja mam kamerzu i y, książku.
Dobra, to czekaj, a co my tutaj w ogóle mamy? E, Firelighty i, aha, i Sanity, czyli widzę, że tak średnio.
Co to jest fi Firelight? Że ten? Y, tampon?
E, znaczy domyślam się, że to jest pewnie świeczka.
A, no tak.
Tak mi się wydaje.
Dobra, teoretycznie stawiam tu.
E, co ty wzięłaś jeszcze raz?
Teoretycznie... Y, książku i ten, i kamerzu.
Dobra, to ja wezmę dwa razy te mm, orby. Znaczy dotsy.
Dobra. Będę dalej postawy. A czaj, że, że miałam y, do...
Nie no, z tą... No.
Y, że mogłam upgrade'ować te i fioletkę, <laughs> ale y, nie chcę się pozbyć tej pałki, <laughs> bo jest śmieszna.
Okej.
No tak. Już miałam tyle szans. Ty!
Co?
Zapaliłeś świeczki. Wiedziałeś o tym?
Tak.
No, okej.
How old are you?
Okay. Co moglibyśmy... Gadajku. Dobrze.
How old are you?
A czekaj, on razem czy osobno?
Are you close? O, gada, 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 gada.
Piątka, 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 piątka.
Nie piątka, tylko gada, gada, gada.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Indeed.
Ale zadziałało, dobra. Więc mamy odpowiedź ducha. Nice.
Idę z krzyżem i z trzepankiem.
Dobra, to czekaj, to ja już sobie tutaj zaznaczę. Eee, Spirit Box, dobra.
Pod którym się... O, pod tym. Co było? Spirit i co?
Spirit Box.
A, dobra. Ogólnie ja za... Umrę.
Nie hunt.
Wojtek. Jezus, Wojtek, myślałam, że umrę.
Nie hunt, to nie hunt. <laughs> Ale e, z tego co widzę, podskoczyło o pięć. Tylko że to podobno teraz nie ma się nijak do,
Jezus Maria.
do tego.
Tak. Ej, ja, ja zgubiłam. Ja mówię, ej, to jest hunt? Mówię, nie, to jest event.
Nie, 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 to był event, event, event.
Za chwilę, to jest hunt? I już mówię, umrę, no bo się nie ruszyłam, jak debil.
<laughs>
I sraczko.
That was a hunt.
Freaking shit.
Freaking.
Aaaa! Jezus Maria! Jak mi przed ryjem? Nie, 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 nie.
O, świeczka mi zgasła.
Wojtek. Ja mam dosyć. Jak szła babica jedna. O freaking...
Dwójeczkę pokazuje. A czekaj, a, a temperaturka jaka?
Nie, no to jest chory łeb. Jak Wraith pójdzie po soli, to znaczy... Nie pójdzie, to znaczy, że to Wraith.
piętnaście.
Kopiu. Ej, możemy to zrobić, bo w sumie mówiłeś, że piątka, więc jakby przeszedł, to by to był Wraith. Nie, jakby nie przeszedł. O, trzeba posolić.
A to ja nie wiem. Znaczy pamiętaj, że to na wskaźniku to niekoniecznie zawsze na pewno nam oznacza, że będzie piątka, nie?
Jest, jest, jest. Dlatego trzeba iść sprawdzić. Idę posolić tej chamicy. A się przestraszyłam.
No ale wskoczyło, z, jed z jedynki na szóstkę wskoczyło.
Tak, może to będzie wraith.
Orbów... Orb jest.
Tak?
Tak mi się wydaje.
A! Wojtek!
E, event, event, event.
Nie, ja mam dosyć, kujwa.
To był event, no.
Bożeż Maria.
Ale wiesz co? Um, dobrze by było, jakbyś, wiesz co, tą kamerę przestawiła na drugą stronę tam przy drzwiach. Dasz radę, czy już wyszłaś?
Przy których? Nie no, weszłam i wyszłam. Jaka?
Tą kamerę, co postawiłaś, jakbyś mogła ją, albo najlepiej jakbyś ją w ogóle przestawiła na ten bufet w kuchni, żeby był widok na cały pokój, bo wydaje mi się, że o, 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 trochę bardziej w prawo mi ją przerzuć.
Na bufet w kuchni? Tu? Wojtek, ja tu umrę.
Dasz radę.
Prawo, tu?
Tak, żeby bardziej na, na pokój był.
Tu?
O, dokładnie tak, elegancko. Wydawało mi się, że widziałem orba wcześniej, ale nie wiem, czy to był orb, czy to było...
Ja. E, wiadomo, jak to jest z czymś, co się widzi. Później się nie widzi i później się myśli, ej, to się nie widziało.
No więc właśnie.
No właśnie. Fucking done.
Um...
Mnie już nie straszy, dziękuję.
Bo powiem ci tak, jeżeli chodzi o temperaturę, to tak słabo tam bardzo. Jest, tam jest czternaście stopni, więc raczej domyślam się, że tutaj kwestia temperatury to raczej nie będzie nasz e, must have.
Dobra.
E, dobra, światełko mi zdmuchnął, więc jest elegancko, więc to mamy zaliczone. E, wezmę jeszcze, pójdę ze świetlikiem.
O nie. Dobra. Czy...
Kruca tam wzięłaś jakiegoś?
Tak, rzuciłam chyba.
To ja wezmę jeszcze jednego na wszelki wypadek.
Nie pamiętam. E, przeszedł przez soli, to nie jest wraith, czyli orzów nie będzie.
Dobra.
R M F-ku, Boże, co ja gadam?
Znaczy, a.
No, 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 to miałam na myśli, ale ja mam stresa i zrobiłam zdjęcie stopy.
Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign.
Mam zdjęcie Dotsa?
A, docy są.
Jezu. No, a nie, no przecież mówiłam chłopie, że mnie przestraszyła na docach.
A, dobra.
A! Nie!
To był event.
Kurwa mać, nie, nie, Wojtek, nie, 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 dosyć, dosyć, dosyć!
Czekaj, ona dotknęła drzwi?
Zrobiłam zdjęcie duchowi, ale idę se do busa.
Nie dotknęła drzwi.
Tak, Wojtek, baw się z nią tam.
E, czwórka jest na tym.
Yy, znaczy piątki nie będzie, bo to nie jest wraith, więc...
A, dobra, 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 dobra.
Ale to jest stres, kurwa. Czyli wraith nie, bo przeszedł, czyli skreślamy R M F-ku.
Eee, czyli mamy docy, tak? I E M F-ki nie będzie.
Eee, nie, R M F-ku nie. To albo...
Może być ultrafiolet, może być writing. Freezingu też nie będzie i będą orby. Ale Aga, wydaje mi się, że ja orby widziałem.
Tak?
No.
O Boże.
Nie, nie jestem na sto procent pewny, ale no...
A może zaniesiemy jeszcze kamerzu? Z dwie nawet.
Wydaje mi się, że by było. No ja właśnie, właśnie biorę i zaraz zaniosę, bo w ogóle dobrze byłoby, wiesz co, gdybyśmy też znaleźli ten e, przedmiot.
Patrz, jeszcze mamy. Co? A właśnie, bo my nie łaziliśmy po domu.
No właśnie.
Od razu duch. A myślisz, że nie trzeba zeżreć tego? Kapsów?
Mamy na razie około sześćdziesięciu, więc...
A mam cztery T, a już i tak mamy ducha. To wiesz co, ja se zeżrę. Są cztery, dlaczego by se flaszki nie opidoić?
Okej.
Tak, ze stresu. Jest, jest, jest. Pidoję to. Ona jest strasznie agresywna.
O, o! Ale się na docach pojawiła.
Co? No.
Dobra, ja tam zostawiłem już tą.
Gdzie postawiłeś?
E, tam wiesz co, w środku, tam przy, przy oknie.
A dobra, tu. Dobra. Ja postawię tu. I wypidajam.
Dobra, ja jestem na górze, szukam jakiegoś przedmiotu.
No dobra, to ja też pójdę.
Tu jest misiek.
A przedmiotowi też trzeba zrobić zdjęcie, nie?
E, dobrze by było, no.
Jest siekiera, to nie jest ten.
<laughs> Nie.
<laughs> Siekiera motyka, tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, siekiera motyka, tu, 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 ru, S M S.
To jest lustro? Nie, to nie jest to. Bo jeszcze my nie sprawdziliśmy tamtej yy, drugiej części, bo tam zawsze był ten... Łapka jest!
O nie. To to jest jako y, magiczny?
Tak.
Poczekaj. Wojtek nie.
<laughs>
<laughs> Ja za dobrze cię znam, ja wiem.
I wish for knowledge.
Nie! Kurwa.
Umarłaś?
Wojtek! Zamknę, zamknęły mi się drzwi przed mordą i ona się zrespiła na schodach.
A ja zdążyłem wyjść.
Ty chamiu! No nie. Wiedziałam, że tak będzie. Zawsze Wojtek i Tomek to robią. Jak jest pieprzona łapka.
Ale wy... Ale wykluczyła... Ale ja mam, ja mam teraz cały czas ten...
Ty chamiu! Cimno.
Cały czas mam ciemno, coś musiałem z...
No i dobrze ci tak.
Coś musiałem zbugować.
Nie, nie zbugować, tylko jak używasz łapki, to, to nakłada ci tą. E, czaty kiedyś pisały Tomkowi. Nie czaty, tylko widzowie.
I to ja tak cały czas teraz będę miał?
Tak, że będziesz miał cimno, także teraz masz problem i dobrze ci tak. A ja nie żyję, chamiu.
Kurde. Zmieni się.
Ale jak mi zamknęła przed ryjem, kuźwa, drzwi. I ja się odwracam, wchodzę na schody, a ona tam była.
Ale wiesz co? Ale ja tak czułem, że ona, ym, że ona zaatakuje. Tylko że ja to tak użyłem, żeby od razu wyjść.
Tak? Tak, ale szkoda, że ja nie wyszłam.
Ale, ale najlepsze jest to, że to nie do końca mi tak zadziałało, bo mnie nie chciało puścić na początku, ale jakoś jakimś cudem przeszedłem przez drzwi.
Ja byłam tuż za tobą.
Ja wiem.
Zostałam drzwiami w łeb.
Dobra, w każdym razie e, ja myślę, że obstawimy te dotsy.
Ale mnie boli.
Jakie docy? Orły.
Znaczy orły, tak, bo wydaje mi się, że ja go widziałem, więc na wszelki wypadek, ale ja jeszcze szybko pójdę tam za smudge stickstuję.
Tak fajnie, Wojtku, że mnie zabiłeś.
<laughs>
Takie to śmieszne. Mam nadzieję, że Tomek ci się zrewenżuje.
No, no. O Jezus, ja tu nic nie widzę.
Ale jak mi przypieprzyło drzwiami. Ja myślę, że ja zawału dostanę. Co za hamulstwo.
Odpaliło się, odpaliło się, powinno zaliczyć. Ale ja tak coś czułem, że... Znaczy, wiesz, zawsze mogę cię spróbować wskrzesić.
No i wtedy umrzemy obydwoje.
Próbujemy?
Wojtek.
No, twoja decyzja. Próbować czy nie?
Mi obojętnie.
Czyli próbujemy.
Ale jak zginiemy, to zginiemy.
Trudno. Pamiętasz, jak się gadało?
Nie.
Uh, czekaj, muszę szybko sprawdzić.
Ale Wojtek, ja nie... Nawet jeżeli powstanę, to ja nie obiecuję, że ja nie zginę znowu jak Tomek.
E, czekaj, Monkey Paw Phasmophobia. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, wishes. Gdzie są wishes?
Ja wiem, że masz fio... A nie, już żartowałam.
Wishes. Ale ja mam strasznie ciemno. To musieli to zmienić ostatnio, bo nie było wcześniej tak.
E, Wojt... Ten Tomek tak miał. Jakiś długi czas temu.
Czekaj, I wish to see... Yy...
I on też myślał, że mu się komputer zepsuł, a to tak widzowie pisali, że to jak używasz tej łapki, to ci nakłada i jak się nazywa?
No.
Taki... No, takie coś na ciebie nakłada.
Dobra.
Klątwę?
I wish for life. Gotowa?
No nie wiem, Wojtek. Ja uciekam.
I wish for life. Ja mam tą łapkę w ogóle?
No i co?
Mam. Czemu? O.
Ja będę krzyczeć.
I wish for life. I wish for life.
Ty! Już jestem!
A!
Wojtek, uciekaj!
Okej.
Jezus! Wojtek!
E, a, bo ja nie mam dźwięków.
Ty gadasz tam!
Ja nie mam dźwięków.
Masz klątwę.
A może to właśnie dlatego tak jest, że nie masz i dźwięków, i tego.
O, o.
A nie, że się komputer zepsuł.
Wojtek. No nie! To jest klątwa, chopiu.
Dobra.
<laughs> Żyję!
<laughs> Zaznaczaj orby i to będzie yokai.
Uratował mnie.
Mamy nadzieję, mówię, wydaje mi się, że widziałem.
Wojtek, mam dosyć.
Ważne, że się udało Agę zrespić.
Hej! A ten gada, ja już biegnę.
Zaznaczyłaś yokaja?
Tak.
Dobra. Nie. Ja nie...
A ja muszę zobaczyć, jak to u ciebie wygląda.
Ja słyszę tak cicho dźwięki. Ale to tak cicho.
Klątwa. <laughs> Komputer ci się zepsuł.
O, oh, fuck's sake.
Musisz wymienić.
Chyba tak.
Albo to po formacie.
Deogen.
To? Nie, Wojtek.
Czyli to jednak, czyli ja jednak nie widziałem orbów.
No halo. A co było na go, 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 go?
Bo, o kurde, wyszedłem.
Go, no?
Wszedłem z lobby.
To mogło być na ten, Deo, Deo, Amadeo.
Czekaj, już dołączam. Tam trzeba zobaczyć w książce.
Ja bo nie mogę, no halo, przestań, ale mnie brzuch boli, Wojtek, po tym meczu.
Yy. <laughs>
Oh.
Fajnie było.
Już, no zajebiście, wy zawsze musicie trollować.
A, Indie? Ej, dalej mam ciemno.
Czekaj, y, na demo był Spirit Box, Ghost Writing i projektor. Czyli writing był.
A, czyli był writing, czyli ten dot był oszukany, ja go nie widziałem.
A, no nie. Szkoda.
No, szkoda, że się nie udało, ale najważniejsze, że się udało jednak, jakby nie patrzeć, wyjść, ocalić Agnieszkę.
Tak, i jeszcze, no właśnie się tak udało, nie wiem jakim cudem.
Więc, ale jak ty, <laughs> dobrze, że mi powiedziałeś, że już, bo ja bym tam dalej, dalej cisnął, nie?
<laughs>
Na pewno.
Mogę ja cię trollować.
Ja bym dalej tam, wiesz, I wish for no, wish for life, wish for life, bring my friend back.
For life. Yeah. A ja światło zobaczyłam białe i mówię, oho, chyba będę żyć.
<laughs> A poszłaś w stronę światła?
O, tak, poszła.
To dobrze. Dobra, moi drodzy, w każdym razie my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy. Słyszymy się oczywiście w jakichś tam kolejnych. Była ze mną oczywiście Agnieszka.
Bam!
Także co, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa!